To przecież tylko pogłoski. Krążą ostatnio.
Nie musisz mi o tym.
Nie musisz o to pytać.
Pieniędzy coraz mniej, a ceny
Poczekajmy, co z tego Byłem już dość zmartwień.
Hej, nareszcie cię znalazłem.
O co chodzi?
Horn zlecił nam zadanie.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Mamy odebrać trunki od Gamaliela.
Oczywiście. Pamiętam. Ale tak się składa, że jestem strasznie zmęczony.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Czemu Straż Miejska nic z tym nie zrobi?
Nawet mnie nie denerwuj.
Stary, wyluzuj.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Zaprowadzę cię do niego.
Swoją drogą, co u ciebie? Nie musisz mi o tym mówić.
To przecież tylko pogłoski.
Hej,
Już nie chce mi się o tym słuchać.
mógłbyś mnie czegoś nauczyć?
Oczywiście, może już nie jestem tak zręczny jak kiedyś, ale wciąż mógłbym pokazać ci to i owo.
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
A w dodatku, gdybyś miał na zbyciu nieco więcej złota.
Biedakowi można tylko współczuć.
Tak?
W mieście jest paru takich, którzy mają więcej niż jest im potrzebne, sam przecież wiesz.
Pokażesz mi, jak ich okradać.
Ty to powiedziałeś?
A to ci dopiero historia.
Naprawdę myślisz?
Pewnie kolejny pomysł Fissera.
Poczekajmy, co z tego.
Jak minęła podróż? Bez żadnych przygód?
Każde zbliżenie się do tej wyspy to jedna wielka przygoda. Tu mielizna, tam skała wielkości trola, jeszcze gdzie indziej zdradliwe wiry.
Pewnie dowiaduje się, o kim dopiero teraz.
A do tego te cholerne prądy.
Nie może
Do pełni szczęścia to chyba jeszcze tylko potworów morskich brakowało.
Nie musisz mi o tym.
A jednak rok w rok coś ciągnie tutaj Gamaliela.
Ta, albo ktoś. No cóż, fakt faktem, szlachta na LA wprost zabija się o futra srebrzaków,
Jak dla mnie tylko.
Znasz
więc dopóki jest interes, to i będziemy tutaj wracać.
Ciekawe, czemu Straż Miejska nic z tym nie zrobi.
Co słychać?
U mnie?
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Bardzo dobrze. Statek rozładowany, więc nareszcie mogę robić to, co najbardziej kocham w tej robocie. Nic.
Nic z tego nie zmieni.
Słodkie, błogie nic.
Przecież wiesz, że ja się nikomu nie wygadam.
Wszystko w porządku?
Przecież nic nowego.
Tak, oczywiście. W jak najlepszym. A przynajmniej byłaby na to szansa, gdybym tylko miał jeszcze trochę pieniędzy.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Wtedy mógłbym się odegrać.
Nic tego nie zmieni.
Co słychać, Iwo?
Jest ciężko, jak to u nas. A do tego moje długi. A wszystko przez ludzką pazerność i brak współczucia.
Kto ci to powiedział?
Gdyby tylko moi wierzyciele okazali trochę wyrozumiałości. Na pewno dałbym radę spłacić najpilniejsze zobowiązania.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
A więc wpadłeś w biedę właśnie przez długi.
Można tak to ująć.
Z tego wyniknie tylko jeszcze więcej kłopotów.
Wszystko, co robiłem, było dla rodziny. Ale powiedz to mojej żonie. Ona tego zupełnie nie rozumie.
Naprawdę myślisz?
Hej!
Już nie chce mi się o tym słuchać.
Interes dobrze się kręci?
Tak długo jak istnieją mężczyźni, zawsze będziecie wydawać na dwie rzeczy.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Burdele i karczmy. Każdy chłop musi się czasami napić. A jak już pić, to nie na pusty żołądek.
Naprawdę myślisz?
Czasem dadzą sobie po mordzie, no ale trudno. Z ludzką naturą nie wygrasz. A więc owszem, interes się kręci i to całkiem dobrze.
Kto ci to powiedział?
Cóż, z taką kobietą za szynkwasem nie może być inaczej.
Powinien być mądrzejszy.
Oho, czaruś z ciebie.
Zawsze ciekawiło mnie, skąd wzięła się nazwa Pijana Gęś.
To przecież tylko pogłoski.
Czuję, że kryje się za tym niezła historia.
Tak bym tego nie nazwała. Z początku karczma miała nazywać się zupełnie inaczej.
Kto ci to powiedział?
Urządziliśmy wtedy zabawę z okazji otwarcia, ale nikt nie zauważył, że pod stołami kręci się gęś. Skąd się wzięła?
Tak dalej być nie może.
Nie mam pojęcia. Może uciekła jakiemuś farmerowi. Skupiła na sobie uwagę gości dopiero po tym, gdy wpadła do beczki z winem. Nie wiem, czy faktycznie się go napiła, ale nagle zaczęła latać po całej sali, przewracając dzbany i bijąc skrzydłami ludzi po twarzach.
Nic tego nie zmieni.
Wtedy ludzie zaczęli nazywać tę karczmę pijaną gęsią i tak się już przyjęło.
Mam nadzieję bawić się tutaj nie gorzej od tej gęsi.
Powinien być mądrzejszy.
Pokaż mi swoje towary.
To przecież oczywiste. Krążą ostatnio różne plotki.
Trzymam się od tego z daleka.
Ciekawe, czemu Straż Miejska nic z tym nie zrobi.
Ode mnie tego nie dostał.
Niektóre problemy same się rozwiązują. Nie wiem, ty mi powiedz.
Chwila.
Przychodzę w sprawie alkoholu dla Horna. Gdzie jest ładunek?
Już zabrany.
Jak to?
Przed wami był tutaj ten nadęty kapitan Straży Miejskiej, Valerio. Oczywiście nie przyszedł sam, tylko w asyście dwóch przydupasów.
I co się stało?
Jak to co? Stwierdził, że na mocy rozporządzenia Fissera rekwiruje cały alkohol. Podobno wprowadził nakaz rejestrowania każdego alkoholu na wyspie.
Nie mogę w to uwierzyć. Dobrze, że już wkrótce opuszczę tę wyspę.
No sam ledwo przecieram oczy ze zdumienia, co tu się u was wyprawia. W każdym razie, jeśli chcecie odzyskać ładunek, musicie rozmawiać z Fisserem.
Opowiesz mi o swoich podróżach?
Mógłbym mówić o nich bardzo długo, ale pewnie i tak nie uwierzyłbyś w połowę dziwów, jakie ujrzałem podczas swych podróży. Istnieją na świecie krainy różniące się od siebie jak ogień i woda. Miejsca na dalekiej północy skute lodem przez cały rok lub spalone słońcem pustkowia. Pewnego razu w poszukiwaniu rzadkich przypraw trafiłem do Warantu. To ogromna kraina leżąca na odległym kontynencie. Od horyzontu po horyzont wypełniona jest piaskiem. Tamtejsi ludzie nazywają to pustynią. Niemal nic tam nie rośnie, a woda jest niezwykle cennym towarem.
Wszędzie piasek? Jak to możliwe? Czy ktokolwiek mógłby wytrzymać w takich warunkach?
O, oczywiście. Istnieją tam całe miasta. Miejscowi nauczyli się żyć w tej niegościnnej krainie i radzić sobie z codziennymi trudnościami. Poza tym stworzyli bardzo ciekawą kulturę i architekturę.
To niezwykłe. Może kiedyś także się tam wybiorę. Czy oprócz towarów przywozisz opowieści z dalekich krain?
Życie wszędzie wygląda podobnie. Ludzie tak samo rodzą się, pracują, kochają, nienawidzą, a wreszcie i umierają. Dążą do pokoju, szczęścia i bogactwa, ale zawsze zdarza się coś, co rujnuje te dążenia. Jakiś czas temu spore problemy na Dalekim Zachodzie sprawiali orkowie. Prowadzili oni wojnę z królestwem Myrtany, przez co handel w tamtym rejonie niemal całkowicie zamarł. Na szczęście wszystko się już uspokoiło. Teraz największym zmartwieniem są napięcia na Elei.
Opowiedz mi o Elei.
Oczywiście. Co chciałbyś wiedzieć?
Słyszałem pogłoski o wojnie domowej i chciałbym się dowiedzieć, ile w tym prawdy.
Sytuacja w królestwie jest bardzo dynamiczna i odkąd wypłynąłem z Elei, niektóre rzeczy mogły ulec zmianom, ale raczej nie zanosi się na to, żeby w najbliższym czasie miało być lepiej.
To znaczy?
Widzisz, napięcia na Elei nie są niczym nowym. Tarcia między rojalistami, magami wody, a od jakiegoś czasu również rozzuchwalonym możnowładztwem były obecne w kraju od dawna. Niemniej dotychczasowe spory zawsze kończyły się rozejmem. Wyobraź sobie jednak moje zdziwienie, kiedy pewnego dnia usłyszałem o zbrojnej rebelii i ataku na królewski skarbiec.
Mówisz o złotych wrotach?
Dokładnie. Co też musi kierować ludźmi, że porywają się nawet na najświętsze miejsca w królestwie. Już sam fakt, że rebelianci zdołali je zaatakować i niemal przejąć, jest wprost niewiarygodny.
Jak to się skończyło?
Bardzo szybko. Zapowiadało się na wielką tragedię dla Elei. A tymczasem nie minął nawet tydzień po ataku, gdy po całym kraju rozeszła się wieść o porażce buntowników. A to było dopiero pierwsze ze zmartwień.
Porażka dla mnie nie brzmi jak zmartwienie, no chyba że liczyłeś na ich zwycięstwo.
Nie, nie, nic z tych rzeczy. Gdybyś mi nie przerwał, doszedłbym do sedna. Porażka rebeliantów była, no oczywiście, świetną wiadomością. Jednak ponoć do ich klęski najbardziej przyczynił się pewien wojownik z odległego kraju.
Bohater, który w pojedynkę pokonał wrogą armię. Proszę cię, czy ja wyglądam ci na siedmiolatka?
Cóż, nie było mnie tam, więc głową nie zaświadczę, ale takie historie zawsze mają w sobie ziarno prawdy. Jeśli jeszcze cię nie znudziłem i wierzysz, że nie opowiadam bajek, mogę ci jeszcze powiedzieć o tym, co stało się po przybyciu tego bohatera.
To jak było z tym wojownikiem?
Mówią, że to on wykradł święty artefakt Adanosa ze Złotych Wrót.
Chwila, chcesz mi powiedzieć, że ten tajemniczy człowiek to świętokradca?
Wieści szybko się rozchodzą i to nawet tutaj. Zresztą nie dziwię się. Tak, to on wdarł się do skarbca i zabrał stamtąd kryształ. Krótko potem wszystko zaczęło się walić.
Możesz to rozwinąć?
Narastający z każdym dniem chaos, coraz głębsze rozłamy między najpotężniejszymi ze stronnictw. A jakby i tego było mało, nasze wody nawiedziła stara plaga, o której mieliśmy już nadzieję zapomnieć. Piraci. Ci szubrawcy zajęli nie tylko wybrzeże, ale rozlali się po całej Elei, mordując niewinnych i plądrując ich domy. Od jakiegoś czasu nie można bezpiecznie podróżować nawet po elejskich gościńcach.
Nie brzmi to dobrze.
Zgadza się, szczególnie dla zwykłych ludzi podróżujących bez solidnej obstawy.
Ale także dla kupców.
Interesy kiepsko idą.
Oczywiście. Wolałbym, żeby powrócił pokój, bo każdy uczciwy kupiec traci na obecnej sytuacji. Ale to i tak nic w porównaniu z tym, co może się stać. Piraci, którymi dowodzi niejaki Hannibal, chcą strącić króla z tronu i przejąć władzę w królestwie. To by oznaczało najgorsze rozwiązanie dla wszystkich.
Poza piratami.
Owszem.
Jakie specjały przywiozłeś ze sobą w tym roku?
Same najlepsze. Mam tutaj m.in. wyroby z Dalekiego Zachodu, w tym broń z myrtańskich kuźni, czy biżuterię archoloskich złotników. Na pewno znajdziesz coś dla siebie.
Mimo tego, co mi opowiedziałeś, chciałbym popłynąć z tobą na Eleę.
Człowieku, życie ci niemiłe.
Mam swoje powody.
Mam nadzieję, że nie popełniłeś tutaj jakiegoś przestępstwa i nagle chcesz zbiec.
Skądże? Chcę wypłynąć po święcie łowów.
Pomyślmy. Gdy będę wracał, Valentina będzie wyładowana towarami, a ty zajmiesz dodatkowe miejsce. No i pewnie będziesz chciał zabrać ze sobą bagaż.
Niewielki.
Ale jednak znam cię trochę, Maurice. Słyszałem o tobie co nieco i nawet cię lubię. Ale nie mogę cię zabrać, jeśli nie przyniesiesz mi 5000 denarów.
Co? Aż tyle?
No, przykro mi, muszę pilnować swoich interesów.
Mam jeszcze trochę czasu. Postaram się je zdobyć.
Ewentualnie może być tuzin skór srebrzaków.
<laughs> To chyba jednak wolę zebrać pieniądze.
W porządku, przyjdź do mnie po święcie łowów.
Niech to szlag. Ten cholerny Fisser za bardzo sobie pogrywa.
Wymyślił kolejne idiotyczne prawo.
Musimy mu to wygarnąć. Chodźmy do niego.
Wiem, że to nieprawda. Żadna wielka sprawa. W końcu to była jego decyzja.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Już nie wiem, w co mam wierzyć. Nie musisz mi tego mówić.
Wiesz co? Może jednak sam porozmawiaj z Fisserem.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Ja jakoś nie czuję się w formie. Chyba wrócę do obozu i położę się spać.
To się
Miałeś mi pomóc.
Chłopie, latamy po mieście już pół dnia.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Jakiej pomocy jeszcze oczekujesz?
Mam własne zdanie.
Zejdź mi z oczu.
Widzi i słyszy się to i owo.
Ode mnie tego nie dostał.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
To było przecież jasne.
I to jest prawda.
Mnie i tak nikt nie słucha.
Ciągle to samo.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
W końcu to była jego decyzja.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Nie mam czasu na takie rzeczy. Doszło do mnie to i owo. Nie można na tym polegać.
Wiem.
To dobrze, że wiesz, chłopcze. Przypomnę ci tylko, że gubernatorowi należy się odpowiedni szacunek.
Dobrze już, dobrze.
Wchodzisz na teren posiadłości gubernatora Fissera.
Wiem.
To dobrze?
Dobrze.
Ta hołota nie jest żadnym zagrożeniem dla królestwa.
Czym?
Dla królestwa.
Jak wygląda sytuacja w mieście?
Straż regularnie prowadzi patrole na terenie całego miasta. W ostatnim czasie nie otrzymałem żadnych niepokojących wiadomości. Jeśli interesują cię bardziej szczegółowe informacje, porozmawiaj z kapitanem Valerio.
Mam zamiar wybrać się na Eleę.
Odważna decyzja.
Czy wiesz, jak aktualnie wygląda tam sytuacja?
Powiem to tak. Sytuacja na Elei nie napawa optymizmem. Najpierw nieporozumienia pomiędzy lordami, później ta cała paskudna sprawa z obrabowaniem królewskiego skarbca, a wreszcie ataki piratów.
Dość sporo tego jak na ostatnich kilka miesięcy. Myślisz, że to wszystko to tylko zbieg okoliczności?
Kiedy jeszcze pływałem po morzach jako kupiec, nauczyłem się jednej bardzo ważnej lekcji. Nic nie dzieje się bez powodu. Tak jak sztorm ma swoją przyczynę w zmianie pogody, tak i konflikty polityczne gdzieś muszą mieć swoje podłoże.
Ale chyba atak piratów już nie wpisuje się w tę zasadę.
Cóż, na chłopski rozum masz rację. Chociaż gdybyśmy na siłę chcieli szukać powodów, pewnie nękaliby inne kraje, gdyby Elea nie była jednocześnie tak bogata i tak słaba jak teraz.
Spodziewasz się, że król może mieć problemy z pokonaniem tych łotrów?
Nie, akurat o to najmniej bym się martwił. Elei nie zdobyła nawet sama Hatiret, mając do dyspozycji swoją rzekomą moc i hordy opętanych żądzą krwi bandytów. Nie widzę więc żadnego powodu, dla którego banda zuchwalców z przerostem ambicji miałaby stanowić wyzwanie dla królewskiej marynarki. Wiem, że w starciu z armią i flotą Elei nie będą mieli najmniejszych szans.
Oby było tak, jak mówisz. Mógłbyś opowiedzieć mi o Hatiret?
Mógłbym. Dowiedziałem się o niej paru rzeczy. W końcu była postacią, która silnie wpłynęła na obecną sytuację wyspy. Ale nie jestem uczonym kapłanem, jak Menes. On chyba powiedziałby ci o niej znacznie więcej.
Menes nie przepada za Hasyjczykami, a mnie interesuje obiektywna wersja.
Skoro tak stawiasz sprawę, niech będzie. Mówią, że była córką samego Adanosa. Ale ile jest w tym prawdy? No, sam się zastanów. Wielu było w historii przywódców z przerostem ambicji, którzy przekonywali świat o swym boskim pochodzeniu, by ugruntować swoją władzę. A Hatiret udowodniła, że ambicje ma ogromne.
W końcu próbowała podbić Eleę 600 lat temu. Bogini czy też nie, ta kobieta z pewnością potrafiła przyciągnąć do siebie bandy oportunistów. A do tego nie trzeba być dzieckiem Adanosa. Aż sam jestem ciekaw, czy naprawdę sądziła, że z pomocą bandy rozbójników jest w stanie rzucić królestwo na kolana? Może i jej ludzie znali się na zabijaniu, ale z pewnością nie na wojaczce, bo nie dotrzymali pola rycerzom Elei. Po przegraniu szeregu bitew zostali zmuszeni do odwrotu przez morze. Tak trafili tutaj, wykorzystali strategiczne położenie wyspy i jej niedostępność, by móc bronić się przed odwetem ze strony Elei. Była to ze strony Hatiret bardzo dobra decyzja. Rozkazała też wznieść tu warowne miasto, ale według legend nie doczekała ukończenia budowy. Hasyjczycy twierdzili, że po prostu odeszła, by zająć swoje miejsce wśród bogów. Ale na ile można wierzyć tekstom religijnych fanatyków? Szkoda, że nie mamy żadnych obiektywnych źródeł z tamtych czasów.
Podobno zarekwirowałeś ładunek przeznaczony dla obozu myśliwych.
Nie ja, tylko Valerio. Ale masz rację. Zrobił to z mojego polecenia.
Dlaczego to zleciłeś?
Nie znasz nowego prawa? Od teraz cały obrót alkoholem na wyspie będzie rejestrowany. Dość lewych procentów i szemranych interesów.
Czyli gorzałe bandytów też będziesz konfiskował?
Nie musisz się o to martwić. Pracujemy nad tym.
Ta, jasne. Tylko zwykłych ludzi potraficie się czepiać. Wracając do mojej sprawy, przyszedłem tu odebrać trunki. Gdzie one są?
Towary ze statku Gamaliela są właśnie liczone i spisywane przez straż.
A kiedy będę mógł je odebrać?
To może potrwać.
Ile dokładnie?
Ciężko powiedzieć. Alkohol z pokładu Valentiny znajduje się na końcu bardzo długiej kolejki.
Co chcesz w zamian?
Chyba nie proponujesz łapówki urzędnikowi królewskiemu.
Oczywiście, że nie.
Liczenie i spisywanie nie jest łatwym zajęciem, a strażnicy miejscy nie są najlepiej wykształconą grupą w naszym mieście. W zasadzie mógłbym zlecić zmianę kolejności w liczeniu, lecz musiałbym mieć do tego naprawdę dobry powód.
Na przykład jaki?
Nie trzeba być królewskim arcymagiem, aby się domyślić, że nowe prawo nie przyda mi popularności w mieście. Raczej wręcz przeciwnie.
A ja potrzebuję trochę uspokoić nastroje. Rozejrzyj się trochę tu i tam. Popytaj, czy komuś można pomóc. Kiedy tylko wyświadczysz kilka przysług, przyjdź do mnie.
I co? Każdemu po kolei mamy mówić, że pomagam im w twoim imieniu i to tobie powinni być wdzięczni?
Wytłumaczyłbym ci, w jaki sposób twoja pomoc przyniesie mi korzyść, ale za ten czas mógłbyś już zrobić coś bardziej użytecznego. Aha, i jeszcze jedno.
Tak.
Trzymaj się z daleka od mojej córki.
Będę o tym pamiętał. Mogę ci jakoś pomóc?
Tak, w zasadzie jest coś, w czym mógłbyś mi pomóc.
Zamieniam się w słuch.
Bardzo nie lubię o tym mówić. Chodzi o noc, gdy mój statek rozbił się tutaj, na wybrzeżu rozbitków. Ja, moja żona i córka cudem ocaleliśmy, ale moi rodzice nie mieli tyle szczęścia. Wciąż przeklinam ten dzień. Rodzice byli mi tak bliscy.
Cały czas do tego wracasz?
Tak, nic nie przywróci im już życia, ale jedna rzecz wciąż nie daje mi spokoju. Tej nocy zatonęła także skrzynia, w której znajdował się ślubny obraz moich rodziców. Ich wizerunki były jak żywe. To była najcenniejsza pamiątka po nich.
Czego ode mnie oczekujesz?
Chciałbym, abyś odszukał dla mnie tę skrzynię. Wiem, że to nie będzie łatwe. Tamte wody są bardzo niespokojne, a skrzynia może być na samym dnie. Ale jeśli ci się to uda, obsypię cię denarami.
W porządku, postaram się odnaleźć tę skrzynię.
Bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że wciąż jest w jednym kawałku.
Zaczekaj chwilę.
O co chodzi?
Niechcący podsłuchałam twoją rozmowę z moim ojcem. Pomagasz zorganizować święto łowów, dobrze usłyszałam?
Nie do końca z własnej woli, ale można tak to ująć.
Czyli dobrze trafiłam, wspaniale. Wiesz, tak się składa, że bardzo bym chciała na nim być.
W takim razie zapraszamy. Wszyscy są mile widziani.
Tak, wiem.
Chyba nie do końca się zrozumieliśmy.
To znaczy?
Ojciec nie chce mnie puścić. Ciągle mam z nim ten sam problem. Według niego powinnam siedzieć w domu i się na nic nie narażać. Chciałabym wreszcie wyrwać się chociaż na chwilę, dokądkolwiek. Tymczasem mija dzień za dniem, a ojciec wymyśla coraz to nowsze powody, dla których nie mogę tego zrobić.
Jaki powód podaje teraz?
Niebezpieczeństwo na drogach i w lesie.
No, to akurat chyba nigdy się nie zmieni.
No właśnie, ja to rozumiem, ty to rozumiesz, ale mój ojciec najwyraźniej nie. Mam już tego dość. Mam dość ojca i tego, że wtrąca się we wszystkie moje sprawy. Jestem gotowa zrobić wszystko, byle tylko być na tym święcie.
Rozumiem. Tylko że skoro Fisser tak się o ciebie martwi, no i w dodatku jest gubernatorem, to chyba nie można mu się tak po prostu sprzeciwić.
Wiem, dlatego wpadłam na pewien pomysł, ale nie rozmawiajmy o tym tutaj. Nie chcę, żeby ojciec nas usłyszał. Znajdź mnie w ciągu dnia przy kapliczce Adanosa w mieście. Wtedy wszystko ci wyjaśnię.